Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć na trybie fabularnym. I już drugi odcinek pod rząd, gdzie mnie na początku policja goni o prowadzenie osiemdziesiąt procent. To dobrze. Uju, okej. Jakby się ktoś zastanawiał, skąd ja wziąłem osiemdziesiąt procent, no to po prostu, zaraz wam wytłumaczę.
Trace?
Daddy, are you okay?
Yeah, sure. Why not?
'Cause some guys came to our house with automatic weapons, maybe?
I'm dealing with that, honey. You don't need to worry.
Money doesn't matter when you're dead, Daddy.
Policja obok mnie przed chwilą po-, pojechała, nie widziałem. Okej. Ktoś pilnuje. Nie wiem co, bo musiałem się policją zająć, ale już zgubiłem oczywiście szybciutko. Czemu ja cały czas to bez broni? Przemijam, dobra, tu mamy zjazd. Dlaczego osiemdziesiąt procent? No bo jakby ktoś chciał wiedzieć, no to osiemdziesiąt przez sto to jest osiemdziesiąt, to jest osiemdziesiąt procent. No, jakby. Inaczej wam to zaraz wytłumaczę.
Michael, did you find them?
Who?
The person who sent the mercenaries to our house.
I'm working on it.
Are we safe? You said we would be safe.
He's not gonna try that again. I'm on top of this, Amanda. Trust me.
Really? You're sure?
I'm positive. Look, I love you, baby. I'm gonna take care of this.
Dobra, jeżeli wracam do tych procentów, e, no to osiemdziesiąt na sto to nie jest, em, ten, to prawie nie jest, e, no, osiemdziesiąt procent, tylko to jest zero przecinek osiem, to jest w zwykłej liczbie. Dobra, wejdźmy tutaj z tej strony, bo tu też można, tylko które to były drzwi. Yy, te chyba. Nie! Z drugiej strony chyba wyjść. No to okej, no to z drugiej strony do misji, dobrze? Dobrze, misja, bo tu nie ma więcej drzwi. A, dobra, auto mam nawet jakieś sportowe. Zgarnę sobie z parkingu, gdzie mnie zaraz policja zaczęła gonić. I znowu do tego <clears throat> striptease'a. I no postaram się, żeby tak nic nie było widać. Nie wiem, czy mi się uda, czekaj, tak spróbujemy, żeby nic nie było widać, tak żeby było tylko przejście. Dziękuję bardzo. Nikogo tu nie ma, dziękuję. Tutaj tylko chcę wejść na zaplecze. Tutaj na wprost, nikogo nie widać. Dziękuję. Dobra, już możemy iść sobie na spokojnie na trzecioosobowej.
Hey, sorry I'm late.
O.
Oh, we were just talking about you.
Well, don't worry. Another few hours, you never have to talk about me again, Trevor.
You're the one who likes to talk. Watch your back, you two. That's all I'm saying.
Fuck you.
Fuck you, excuse me, huh?
All right, all right, all right. Enough!
You're...
Enough! Thank you.
<clears throat> Okay, uh, this is it. <laughs> Well, we have two options. They're both a little, uh, <laughs> out there, but then again, what do you expect? Okay, option one. We hijack their armored cars. We take the crews hostage, and then we infiltrate the depository. Now, once you're in there and you've got the score, we send in a team of modded cars. You load up, you get out. We'll need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape. But option two, we cause a distraction out front, make them think we're dumb.
<laughs> Well, we've never had a problem convincing people of that, have we?
<laughs>
The other guys will be drilling, taking what they can. You're gonna be the distraction.
Always the attention seeker. You know, for a guy who's always stepping on his friends to get ahead, he has an unfortunately low sense of self-worth.
Okay, okay, let me show you the board. To, uh, recap, these are our options. We try to make them give us the gold, or we drill a big old hole in the side of the bank and we take it out. If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine. I'll locate it, but you have to steal it and store it near the bank. Uh, they're excavating a new part of the metro network around there, so that's where you'll go in. Uh, we'll need choppers for the getaway, too. Uh, Trevor has one we can use, the other can be bought. The guys on the ground will need a getaway car, so get something fast and tough, and then modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops. And it's gotta be stored in a parking garage near the U D. Uh, there's gonna be a lot of heat, so think about that. Um, uh, I'm forgetting something. Uh, oh, that's it. <laughs> We'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse. You'll have to steal it. Uh, again, I'll send you the details. Now, if you're interested in the more, um, subtle approach, hijacking the armored cars and so on, huh, you've got to get some police stingers. Only cops are licensed to have 'em, so that's a headache of its own. Uh, what else? Um, oh, right, uh, you'll need to get a hold of and mod some getaway cars. Uh, normal suspension's gonna give out under a couple of tons of gold.
Whoa, man, a couple of tons.
Four tons in total. <laughs> That's what I can get the system to divert into the cage we're hitting.
Fuck me.
Okay, okay, last thing. You remember that underpass we saw from the helicopter? Now, that's where I'll set up the uh, smoke and mirrors to get the cops off your scent.
I've heard that before.
Michael, subtle or obvious? What's it going to be?
Hmm. Trudna przede mną decyzja. Z tego co pamiętam, to robię A. Ale ja mam w jednej rzeczy zainteresowanie. I teraz, teraz się zastanawiam nad którą, czy A, czy B.
What's it gonna be?
No to wybieram B, a robiłem, mogę wam oczywiście opisać.
<laughs>
Dobrze. Przez ścianę.
Hmm. Um, all right, uh, we're going through the wall, so we'll just need a skeleton crew.
<laughs> Śmiech tego.
<laughs> Okay, um, two gunmen and two drivers. The first driver will pilot one of the choppers getting you out of there. Half the gold will be in that chopper, so these better be some safe effing hands. And the second driver's in charge of the train. I don't think we need to hire someone very expensive for this.
Dobra, e, kierowcę do wynajęcia.
We're all waiting.
Mamy słabych. No to tylko ten jeden, no czternaście procent. Wiesz, kierowcę do wynajęcia. Tylko mamy jednego, ojej, no ja tych misji pobocznych robię, to później tak jest.
Ah, okay. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure. Gunman one is with Franklin, burrowing in and pulling out the gold. Gunman two hits the bank lobby with you and makes it look like you're a couple of idiots trying your luck.
Szczelc, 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 czternaście, siedem. Oczywiście weźmy to czternaście.
Well, he's had my back on every job since I got up and running again. He deserves a shot at the big one.
Szczelca, kolejnego. No to teraz tak, mamy osiem procent, siedem, sześć i dwanaście. Kuchta. Wolę kuchtę. Naszego przyjaciela.
This is the big one. Is there anything you want to go over?
Czekajcie, jak my to mamy tutaj w B? Tu dziura. Zrzut na ciufcie. Dobrze, zatwierdzamy i będzie chyba przygotowanie.
Great. All right. We get the tunnel bore machine, and we're good to go.
Fucking glory seeker.
Oh, you got any better ideas? Obviously not, otherwise you would already killed me and done the gig yourself.
I mean, what kind of vain asshole decides that the best way to rob the largest holding bank on the West Coast is for him and him personally to come at the front door?
The kind of vain asshole who's stuck working with you, you douchebag.
Okay, all right, all right, ladies. We gotta move. Come on.
Man, can we fucking do this?
I'll show you what you need.
Okej, to dawaj. <clears throat> Michael, nie, znowu, czekajcie. To to. Blokowano aktora, o nie, jakiegoś gościa ten. Gdzie tu jest wyjście? Tu. Dzień dobry, ni, na nikogo nie chcę patrzeć, bo to e, dla niepełnoletnich nie za bardzo. Jeżeli da się to uniknąć, staram się to uniknąć, bo to y, trochę dla plus osiemnaście. O, Jimmy, co tam chce.
It's just an online persona. It was satire or parody or something. I didn't mean it.
Jim?
You're taking me up Banham Canyon in this charcoal color Landstalker to punish me for trolling you? If only someone would save me.
No, pomożemy mu.
Stall him, kid. I'll be there soon.
You know, you, you really are funny and interesting guys. I mean, any attention is uh, good attention, right?
Dobra, już jada. Proszę muzyka, bo znowu się ktoś o prawa autorskie przyczepi. Ja naprawdę nie chcę tego puszczać. I tak, i tak pamiętajmy o jednej rzeczy, że ci, co dawają mi prawa autorskie, i tak na tym nie zarobią, bo ja nie zarabiam. No. Tylko się przyczepiają i mi krew psują. Dobrze. No to jedziemy. trzy kilometry, no trzy i pół. Gdzie to w ogóle jest? Oj, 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 czekajcie, to jest przy takiej jednej stacji przed autobusem, elegancko przejechałem. Ciekawe, czy tu się Zentorno zes- zespałniło. Chyba nic tu nawet nie ma, dobra, nie było nic. E, bo oglądałem od jednego gościa e, film, gdzie się spełniło jakieś fajne auta. Może jak wiecie, o, o kogo mi chodzi, możecie napisać w komentarzu. No, nie będę promował, bo go oczywiście osobiście nie znam. No. Uj, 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 uj. Hopie! Będzie źle. Czemu wy wszyscy mi wyjeżdżacie dzisiaj? Co jest? Już szyba z tyłu pęknięta. Ehm, jedziemy do, do gościa, który nam znowu montuje szyby. No raczej, ja powiem tylko tak szczerze, jakby to auto bym tak w rzeczywistości by było trzeba, ym, no, naprawić, no to nie wiem, ile by to kosztowało. Może na oko strzelam. Tak, uj, ale skok narciarski. Oczywiście przed chwilą oglądałem. Jak tak w rzeczywistości to nie wiem, no to może... E, co to?
Hey, eyes front, okay? There's no reason at all to be suspicious of anyone behind us.
Uj, uj.
And if there was, he would just be there to warn you. He would definitely not kill you. Definitely would not kill you.
Shut up, troll! You gave up your right to free speech when you insulted a celebrity on the internet.
It was a couple of comments, some colorful language.
I've seen some bad drivers, but you...
Uh, it was harassment.
Whoa.
You're the comedy writer. Deal with the heckle.
I blocked you. You started another account. I blocked you again. You started another. But what you didn't count on is me having the money and the resources to trace your I P.
Hmm.
I count on you having better things to do.
Teraz po górach, jak w Czechach przy granicy.
Well, I don't. I'm a lonely man, and social media is my life.
Po górach koło pradziada.
It's given me the recognition I've been denied my whole life.
Jak ktoś wie, jaka to góra.
I can make snarky comments and glib pronouncements and lap up the adulation, banishing any form of dissent. I'm a king, and Bleeter is my kingdom.
Okay, um, that's pretty sad.
Don't lose sleep over it. When I'm done, the only bleeding you'll be doing is actual, like, bleeding, 'cause then you'll be in pain. <laughs> Me! Who is that animal?
That's my dad, you a-hole. Oh, he's gonna fuck you up properly.
Oh, really? How big's his herd, huh?
The size of your herd don't matter when you're a total badass psycho, you dick.
<laughs> Czemu nie? Zrobimy z nich masło maślane.
Daddy's boy.
Read the tattoo, kid.
No.
What's it say? Entitled. Because I am.
Horrible little troll.
A czekajcie, teraz muszę troszeczkę zwolnić, bo wypadnę. O ty giździe. Oj, tu i wy.
You got my son in there!
Oj, porobili mnie. Czekajcie, muszę jakoś broń sobie wejść. Ja chcę tam oponę trafić, tylko że to są dosyć zakręty. Gdzie problem? Opony! O, chyba poszła.
Give me back my boy!
Make him stop, Papa!
Tu chodź. Co? Co jest? Ej, ich miałem zabijać? Jerona, ja dobra. Ja je powaluni, dobra, zaraz ich...
So those of you from the future, I welcome you.
A, tak soczyście przewalimy!
Those who are tryhards turn over. Listen to something more in keeping with That's gotta be them! I gave up wearing antique denim, okay?
Who is that animal?
It's over.
That's my dad, you a-hole. Oh, he's gonna fuck you up properly.
Oh, really? How big's his herd, huh?
The size of your herd don't matter when you're a total badass psycho, you dick.
Uj, teraz się sam porobiłem.
Daddy's boy.
A dzięki Jimmy ja już to to... Ja już nie muszę go słuchać. A pistolero. Co tam w ogóle za broń? Sobie wezmę pistolet. Czemu radio?
Pop, don't like kill him.
You can have your idiot son! Keep your horrible son!
No. Do domu. Dobra.
You.
Już się robi.
Fuck, man, you, you think
Czemu znowu to samo radio gra? Co jest?
it's over?
Mnie to radio denerwuje.
Yeah, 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 he's gone.
Are you sure? Because the dude holds like a grudge, and I'm like his nemesis.
Oj, Jimmy. Nie zna życia G T A, widzę.
I wouldn't go that far.
No nie zna. No nie.
He thought you were a fat little nobody. Now he thinks you're a fat little nobody with a badass for a dad.
No. No to jedziemy. I możecie tam sobie czytać.
He'll stay away.
But, but I'm like his troll, Pop.
Mnie to tam tak nie interesuje. No już, koniec gadki, szmatki. Jerona, że pojedziemy na skróty. Ładny skrót.
I'm kind
O jeruna. Coś się dzieje. Tu dobra, coś sobie jedziemy dalej. Tu na skróty.
kind of shaken up, Dad.
Jak mi się uda podjechać w ogóle.
Could you drive like a sane person?
Call me an idiot, but a troll?
Zaraz. Ehm, zmienimy autko sobie.
Jim? What's a troll?
Pyk.
Like a joker on the internet.
Uj, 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 uj.
What sort of joke?
I dachowanko. A w rzeczywistości to by już wszyscy
What sort of jokes?
Sort of mean jokes.
leżeli w grobie.
Like what?
Like someone posts something and you're all like, that sucks, you suck.
Tu na skróty. O. Elegancko, ale ja tu teraz muszę elegancko opanować, co będzie problem.
Oh, so jokes that aren't...
A tu jeszcze drzewo, barierki do tego.
Look out! What the fuck?
O, i o, już myślałem, że przeskoczy, szkoda.
Oh, so jokes that aren't funny.
No, you don't get it.
Ium.
The humor comes from repetition.
I do ogródka.
Like,
Pyk.
what the fuck?
Stąd zaraz nie wyjadę jeszcze.
You say it once, big deal. Then you say it again, and again, and again, and again.
Yy, wyjadę stąd chyba tak. O, dobra, udało mi się. Jedziemy szybko.
Okay.
Like the other day, I post this picture of this newborn, and I'm all like, damn, son, that right there is one ugly ass motherfucker of a baby.
Yy, straciliśmy wie więcej niż żeśmy zyskali oczywiście. No ja tak zawsze. Dobra, pośpieszmy się. Pyk.
And I'm all like, my balls is prettier than that baby. And then I sent him a picture of my balls.
<clears throat>
I seen roadkill prettier than that baby. What the hell is wrong with your baby? And he's all like, actually, there's a problem with its chromosomes or something, and it's actually a miracle it survived birth. And I'm all like, it's actually a miracle I survived seeing a careful picture of it's ugly.
Ło, przeciśniemy się. Nie przeciśniemy się, no oczywiście. To bym chęt...
Enough!
A, tu nie ma supermocy przecież Michael.
All right? E fucking enough! I get it.
Maybe that one was a little O T T, but it's generally really good times.
Dobra. Byk.
All right, the troll can come out of his cage.
Wysiadka.
Screw you! It's sticky back here and it smells funny.
Yeah, well, maybe that'll teach you to wind people up on the internet. Now get out of here.
Pa. Ty, co jest? Czemu nie mogę trąbić ani jechać?
No way.
Dobra. Czyli nie idzie rozwinąć? No dobra, policaj. No już ma auto rozwalać. Czekaj, zaraz tu sobie jakieś auto zaj... A, dobra, to na, na wprost. Dzięki. A czekajcie, ile mamy na czasie? Czekajcie, zaraz sobie sprawdzimy. Ech, no prawie. Prawie dwadzieścia minut. No ale... Ale czekajcie, zaraz coś sobie wymyślimy. Czekajcie, czy nie ma przy, przypadkiem jeszcze przygotowania do napadu? Jak to tu wygląda? Dwie misje. Na pewno tu jest tu. Ale jeszcze jedna? Gdzieś tu? No nie widzę. Hmm. Nie wiem. Nie wiem. Idziemy tu. I zrobimy ostatnią misję i kończymy na dzisiaj. O, znowu. Dobra, Wiertu dojechało do wschodniego Los Santos stoi. A, to jednak tego nie robimy. Tu aż i czekajcie, czy to nie stoi? Chyba tak. E, dojechał, więc... Dobra, okej. Nie mam za co, ale... Ale pomyślę za ekipę, dobra.
Ile tych es em esów przychodzi? Ja nie nadążę tego czytać, co jest? Teraz to sobie przeczytam od Lestera. Teraz. Z jedno, drugie. Co ja mam więcej na swój wejść i wymknąć się z... nie zwracając na siebie uwagi, dobra. A co do pociągu, jakakolwiek... Nie mogę czytać jak jadę. I pamiętajcie, w rzeczywistości nigdzie, nigdy nie jeździmy za kółkiem, jak coś czytamy albo piszemy do kogoś. Nie. Zobaczcie, nawet teraz nie czyta jakąś wjechałem. Jak on dobra, dadzą radę. Zdobyłem śmigłowiec transportowy, który je zabierze. Przelakiu, przela, przelakieruj pociąg w Dawid coś tam i zadzwoń do pozostałych po odbiór. Pozbądź się pracowników stacji jak chcesz. Okej, czy ja muszę pociąg przejąć, tak? Rozumiem. To, to jak nie zapomnę, to to zrobię w kolejnym odcinku. I na pewno to zapomnę. Dobrze. Szybko idziemy to zrobić, bo jest mało czasu.
Oh, this is total bullshit.
O kurczę. Co to w ogóle za samochód? Ja nie znam się. E, Factor. Nie kojarzę.
Oh!
Ja tam jeszcze tak nie żyję online'em, <laughs> bo nie mam, nie mogę. Pamiętajcie, jak będzie stworzona postać, to wszystko będzie tu. Tylko że to może jeszcze troszeczkę potrwać i to dosyć długo. Nie powiem, nie powiem wam dosłownie, nie wiem dokładnie, dosłownie kiedy to będzie, ale mam nadzieję, że do końca miesiąca będzie. Taką mam nadzieję. A czy tak będzie, to wam nie powiem nigdy na sto procent. Dobrze, jesteśmy na miejscu, ale teraz jeszcze idealnie słupa ściąć. I teraz jak to tutaj wygląda? Musimy tak może powolutku podjechać. Gdzie to, to jest ta ciężarówka? Ukradnij wiertło. Okej, tu gdzieś jest, czekajcie. Yy. Czy ja mogę wejść tak na spokojnie? Broń. Się uspokój.
Fuck all you fucking fucks!
Już się uspokój. Zieruno, co to za wiertło. Szybko, szybko, bo policja już do nas jedzie. Ja lubię... O, już tu są. No to chyba nie, nie uciekniemy. Jedź, jedź. Szybki zakręt. Nie! Co to za słup tutaj? Albo mur stoi, co jaki słup? Hopie! Jedź. Po trupie do celu. O nie, ja ich teraz nie zgubię. Czekajcie, ja się podam.
No niech mnie zabiją, jak nie to. Jak ja teraz będę musiał w szpitalu się odrodzić, no to bym się wkurzył, ale spróbuję to tak podjechać, żeby się nie kapli. Dobrze, musimy jakoś inną stroną wejść. Tylko jak? Wiertło musimy zdobyć, ale teraz tak po cichu. Teraz tak, na pewno musimy sobie z tłumikiem wziąć. Co mam na przykład tą broń. Teraz tak, a spokojnie, do góry. Tego zdjąć. Tu masz. Okej, to dobra. To jest tylko tak. A spokojnie, nic się nie dzieje.
Be here?
Oj, to przepraszam.
Excuse me.
You gotta leave now.
Już mnie tu nie ma. Dobrze, musimy jakoś... Jakby to rozegrać? To będzie mały problem. Ale spróbujemy podejść taktycznie. Wszystkich zdjąć. I elegancko. Patrzcie, oni się nawet nie kapli, że ten tam zginął.
Off you go, like right now.
Jak tego chyba zajmę, to będę wiedzieć.
Weapon! Look out!
O nie, ale jak oni się niby kapli? Ej, powiedzcie mi skąd? Oni wiedzą, skąd ja strzelam. Nie wiem, ja to chyba muszę na głośno zrobić. Albo inną stroną wyjechać spróbujemy. Według mnie tu nie ma szans, żeby to na cicho zrobić. Albo z drugiej strony tam wejść. Ej, to jest lepszy pomysł. Żeby tutaj stąd wejść. O, dobra. Spróbujemy, będzie znowu długi odcinek. Ja zawsze chcę krótki, a zawsze długi wychodzi. Dobra. Spieprzać mi. Musimy jakoś wymanewrować, ale będzie problem. Jeszcze pada deszcz. Czekajcie, albo ich zastrzelimy. Odczepić się ode mnie.
What the fuck is wrong with you?
O nie. Ja chyba nie ucieknę im. Czekajcie, może pod pociąg? O. Teraz tylko pytanie, skąd pociąg jedzie? Ale czekajcie, już ich zgubiłem. Się tam gubią. Dobrze, no to jakiś plus. Teraz jak ja mam z tego wyjechać, bo tu są przecież te doki. Pojedziemy po torach może. Ej, czekajcie. Pojedźmy, bo lepiej wycofamy się. Bo już tam widzę, że jakaś radiolka jedzie na tory. Okej, już wjeździmy z-, ze sobą. Idziemy do balasów.
Nasi ukochani Ballasi ciężarówką. Że się skończy to szybko. Proszę, szybko. Teraz tu, tak. Ciężarówką driftem. O nie, jadą na mnie, jadą na mnie. Ewakuacja. Ewakuacja, nie widzieli mnie? Okej. Wszystko dobrze. I mamy ich. Dobrze, jedziemy.
Michael,
Yeah, so we got one of these uh, cutter things. What do you want me to do with it?
I paid off a guard at the parking lot around from the bank. He'll open the gates for you.
Okay, if you trust him.
Udaj się na parking, ale jaki policyjny? Chyba tak. Tylko mam nadzieję. Chyba policyjny, nie wiem. To będzie misja. O! Misyjka będzie elegancka w kolejnym odcinku.
You got lucky, buddy.
Wszystkich zgarniemy przy okazji sygnalizacji też. Ludzi też oczywiście, bo mi się yy, dołem. Chyba dołem. Nie puść tą przyczepę. Oj, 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 teraz znowu zaczepić to... Mam to. Nie mam tego. O, jest. Czy mnie? Dobra, proszę się odsunąć. Nie przywal w to, dziękuję. No i teraz tu. Chyba dołem. Tak mi nawigacja pokazuje. Po pierwsze. Opie, uciekaj. Cię bardzo lubię, ale masz jechać szybciej. Oj. Nie mówcie, że ja się teraz zablokuję. Je, o. O! <laughs> A, udało mi się jakoś stąd wyjechać, ale teraz to zaczepić. Zaczep mi się! Jeruna. Tylko tu wykręcić. Będzie gorszy problem. A! Całą kanalizację.
Pal gave me an envelope. Leave the truck up there and I'll look after it.
Gdzie to mam postawić? Tu? Nie mogę tu. Kurczę. Będzie misja y, fajna.
O, panie, po tej misji. Chyba. Musisz zaraz mi tą cichy złodziej, ale możecie mi wytłumaczyć, jak ja to mam niby na cicho zrobić? To według mnie to jest niemożliwe. Dobrze. No dobra, proszę Państwa, to dzisiaj na tyle. Widzimy się oczywiście za tydzień. I pamiętajcie, jak będzie online, to będzie specjalny odcinek w środku tygodnia.
All right, Lester.
I to będzie najlepiej, ja to zrobię tak, że
Drill's in the lot.
Good work, but let's not get ahead of ourselves.
nie będzie wiadomo kiedy. Nagram, prześlę, premiera zaraz.
There's a fair amount of prep work still to do.
I nie ma, że będzie kiedyś zapowiedziane. Umieść odpowiedzialny za parkingu banku zastępcą jako pojazd do ucieczki. Aha, jeszcze jakiś inny. Gdzie on jest? Gdzie jest ten samochód? I ja... A, czy to jest pociąg? Hmm, nie wiem. Dobrze, widzimy się za tydzień w niedzielę oczywiście. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.